Ceremonia zaślubin Polski z morzem łączy najstarsze pokolenia kombatantów, uczestników walk o Kołobrzeg z najmłodszym pokoleniem. Jak co roku młodzież związana z Ligą Morską i Rzeczną, kombatanci, władze samorządowe i mieszkańcy spotkali się pod pomnikiem zaślubin, by uczcić odzyskanie dostępu do morza po prawie sześciu latach niemieckiej okupacji.
Jeszcze raz w sposób szczególny powitam naszych kombatantów. Te osoby, które siedemdziesiąt osiem lat temu były tutaj w tym miejscu, walczyły o Kołobrzeg i udało im się ten Kołobrzeg odzyskać. Po drodze pozostawili wielu swoich przyjaciół. Część z nich pozostała w Kołobrzegu na zawsze. Spoczywają na kwaterach, na cmentarzu wojennym w Zieleniewie, gdzie dzisiaj o godzinie szesnastej również w tym miejscu się spotkamy. Była to wiosna czterdziestego piątego roku, wszyscy marzyli już o pokoju. Druga wojna światowa dobiegała końca. Za dwa miesiące hitlerowskie Niemcy skapitulowały, a parę dni później również Japonia. Wszyscy o tym pokoju marzyli, ale kiedy popatrzyłem na kalendarz, właściwie do dnia dzisiejszego ta wojna gdzieś tam na świecie cały czas się toczyła. Za chwilę wybuchł konflikt w Korei, Wietnam, Kambodża, Afganistan dwukrotnie, również z udziałem polskich żołnierzy, Irak, Jugosławia, no i dzisiaj to, co się dzieje paręset kilometrów stąd w Ko-, w, na Ukrainie. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy się tutaj spotkali i pamiętali o tych, którzy walczą, o tych, którzy odeszli i pomyśleli również o tym, co może nas kiedyś w przyszłości spotkać. Chwała bohaterom.
Dzisiaj flaga Polski została zanurzona w morzu. siedemdziesiąt osiem lat temu wbito ją w dno Bałtyku, a kapral Franciszek Niewidziajło rzucił w morze pierścień, dokonując symbolicznego aktu zaślubin.
Po raz kolejny spotykamy się tutaj w Kołobrzegu, aby nie zapomnieć. Aby nie zapomnieć aktu zanurzenia biało-czerwonej w falach Bałtyku i tym samym ukonstytuowania przez kaprala Franciszka Niewidziajło polskiej obecności na morzu. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku to ważna data ślubowania wierności i przywiązania do morza. Wróciliśmy nad nasz Bałtyk. Szerokim frontem od Świnoujścia poprzez Szczecin, Kołobrzeg, Puck, Gdańsk oraz Mierzeję Wiślaną z nowo zbudowanym kanałem żeglugowym i kapitanatem portu o pięknej nazwie Nowy Świat.
W tym roku dla uczczenia siedemdziesiątej ósmej rocznicy przygotowano siedemdziesięcioośmiometrową flagę państwową, która została rozwinięta na plaży przy pomniku.
Spójrzcie Państwo na kołobrzeską plażę. Tam rozwinęła się biało-czerwona flaga.
siedemdziesiąt osiem metrów. siedemdziesiąt osiem lat od tych wydarzeń, które miały mia- miejsce w marcu czterdziestego piątego roku. Ta flaga swój początek miała nie tak dawno, bo dziesiątego lutego w Pucku. Bardzo dziękujemy za obecność pani Agnieszce Siebidzie, która zaszczyciła swoją obecnością tu dzisiaj, jako ten historyczny pomost między miastami zaślubinowymi, Puckiem i Kołobrzegiem. Tę flagę rozwinęła kołobrzeska młodzież Zespołu Szkół Morskich imieniem Polskich Rybaków i Marynarzy i uczniowie Zespołu Szkół imieniem Macieja Rataja w Gościnie. Wielkie brawa dla nich, że walczą tam z tym sztormem i wiatrem.
Na zakończenie uroczystości liczne delegacje samorządowców i różnych organizacji złożyły pod pomnikiem zaślubin kwiaty. Relacje z dzisiejszych obchodów nadamy po wydarzeniach dnia.